Dzień dobry, witam wszystkie hodowczynie i hodowców. Dzisiaj do mnie przyjechała firma PIGEBOOK, żeby dać cztery gołąbki wyśmienite, super czempiony Pielesiaka na aukcję. A więc pierwszego przedstawiamy gołąbka. Jest to prawdopodobnie samczyk i samiczka, może być, no to jest młody gołąb. O numerze czterdzieści trzy trzydzieści jeden. Jest to już gołąbek ładnie poszczepione są. Tu już się pierzy ładnie, widzimy, ładne ma krótkie przedramię, szybkie skrzydełko. Jest to dziecko bezpośrednio po olimpijce siedem sześć pięć trzysta z Rumunii. Yy, u góry yy, jest to znowu imbred mocny, ojciec jej Bambo. I jeszcze na dole znowu babka tego gołąbka, jest siostra złotej medalistki znowu z Rumunii. Także tu same olimpijskie gołębie mamy. Na dole bezpośrednio to jest dziecko po olimpijce, a u góry babka jest znowu yy, siostra złotej medalistki tej w kategorii D. Ta była w kategorii A, a ta w kategorii D. Także takie perełki daje. Piękne tutaj to plecy, kliny, wszystko to ładne, to są gołąbki ułożone. Także koledzy, no skrzydełko pierzy się już ładny gołąbek. Poszczepione są, siedzą. To jest to gołąb z boksu i co prawda yy, można sobie sprawdzić w kobie D N A, czy to jest faktycznie podych, bo to są gołębie z boksu, także nie było innego partnera, także to są gołębie z boksu i można sprawdzić w kobie. Ojciec jest dane ma w kobie i matka też. Także zapraszamy na aukcję. Jest to super wyśmienite dziecko bezpośrednio po olimpijce. czterdzieści trzy trzydzieści jeden. Zapraszam.